Dzień dobry. Zapewne niewielu z Was wie, że zanim w moim życiu pojawiła się joga, to miałam spory okres czasu, w którym miałam bliski kontakt z runami i wtedy pracowałam z taką najbardziej znaną na świecie talią Power of the Runes, która wygląda tak. Jedna z najbardziej znanych i popularnych na świecie ze względu na przepiękne obrazy. Mhm. I teraz postanowiłam odświeżyć swój kontakt z runami i dalej oczywiście pracuję z tą starą talią, ale też e, chciałam zobaczyć, jak wygląda polska talia namalowana przez Roberta Lichodziejewskiego. Zamówiłam ją i teraz przy Was postanowiłam obejrzeć. Więc folia już jest zdjęta, żeby było szybciej, ale reszta jest zapakowana tak, jak była. Tutaj jest dołączona książeczka. Takie podstawowe wiadomości na temat run. I w środku są karty. Bardzo ładnie zapakowane. Razem z takim papierkiem. Tu jest informacja, że ze względu na złocenia te karty mogą się sklejać i należy je zgiąć w jedną i w drugą stronę. Dobrze, najwyżej później to zrobię dokładniej. Ok. I to są te karty. Teraz już po zapoznaniu się z kartami chciałabym zrobić porównanie obu tych talii. Od razu muszę zaznaczyć, że w dalszym ciągu pozostanę fanką tej pierwszej talii, dlatego że jest dużo bardziej bogata w znaczenia i te symbole dużo bardziej do mnie przemawiają. Może ja już się nauczyłam z nią komunikować i, i łatwiej mi jest ją w ten sposób rozumieć, um, a może po prostu jest troszeczkę lepiej namalowana, aczkolwiek są karty, w którym nawet przyznałabym pierwszeństwo w tej talii polskiej. Ale zacznijmy od początku. Pierwsza runa Fehu jest to runa związana z dobrobytem i jak widzimy, symbolem dobrobytu jest bydło i to pojawia się i na jednej, i na drugiej karcie. Przy czym na tej, w tej pierwszej talii również pojawia się ogień.
W tej drugiej tego ognia nie ma, ale jest słońce, więc możemy uznać, że, że znaczenie tych kart jest bardzo podobne. Dobra. Druga karta, Uruz. E, tutaj ciekawe, że jest ten, no właściwie ta polska talia jest praktycznie kopią tej pierwszej talii. E, jest to runa związana z konsekwencją, z taką siłą w, w dążeniu do celu. I jest to zwierzę, to, to jest tur. No tyle, że powiedziałabym, że tutaj to jednak zostało troszeczkę ładniej namalowane. Dobrze, trzecia karta jest to runa Turisas. Eee, czyli tutaj również jest bardzo dużo podobieństwo. W jednej i drugiej wersji jest to olbrzym, tylko że tutaj widać, że jest to mm, karta dużo bardziej energetyczna. Ten olbrzym już jest w tej chwili walczący, a tutaj jest tak jakby, nawet trudno powiedzieć, czy on ma taką siłę. No możemy zakładać, że jest duży, ale nawet nie wygląda na, na specjalnie rozzłoszczonego. Dopiero jakby mógł zaatakować w razie potrzeby, czyli troszeczkę inne znaczenie kart. E, dobrze, czwarta runa Ansuz. Jest to runa związana z komunikacją. E, no tutaj można byłoby powiedzieć, że na tej karcie jest to dobrze pokazane, aczkolwiek no wydaje mi się, że troszeczkę zbyt dosłownie. Jakby te usta tak no, w naturze nie, nie występują e, wyodrębnione od całości postaci, więc nie do końca mi się to podoba. Z, z, jest to runa związana z komunikacją, ale też i z twórczością, dlatego tutaj na tym obrazie jest ta harfa. Um, dobrze, piąta runa, Raido. Jest to runa związana z podróżą, z cyklem, z przemieszczaniem się. Um, tutaj akurat dosyć podobne może być znaczenie na tych obu kartach. Um, runa Kenaz, która jest związana z pracą. Też dosyć podobne znaczenie. Runa Gebo, związana z, z, z miłością, ale też głównie z równowagą dawania i brania. No to no można powiedzieć, że, że jest to podobne znaczenie. Wunio. No tu już jest inne znaczenie, ponieważ jest to runa związana z radością i tą radość możemy zobaczyć na obu kartach, ale również jest to związane z relacjami międzyludzkimi, z przyjaźnią i, i, i to znaczenie możemy zobaczyć tylko na tej karcie. Tutaj już ten, ten łabędź wygląda na samotnika.
Runa Hagalaz. No to jest jedna z moich ukochanych kart. Jest to runa związana z przemianą, z rozwojem i tutaj to bardzo dobrze widzimy, ponieważ tu się wypalają różne stare schematy niefunkcjonalne. Stare, niefunkcjonalne już schematy działania i myślenia. No tutaj na tym obrazie nie jest to takie oczywiste. Runa Naudis. Tutaj też zdecydowanie bardziej wolę tą starą talię, ponieważ jest to mm, runa związana z podejmowaniem decyzji, mm, również w jakichś trudnych sytuacjach, ale również związana z nadzieją. I, i tutaj tą nadzieję widzimy, że jest jakieś światełko w tunelu. Tutaj na tą kartę to ciężko mi jest zrozumieć. Runa Isa. Um, no, ta karta jest piękna, ale jeśli chodzi o same znaczenie, to dużo bardziej rozumiem tą kartę, ponieważ jest to um, taki czas przedwiośnia, czas właśnie, kiedy jesteśmy trochę zamrożeni, żeby dobrze przygotować pewne działanie, więc tutaj na tej karcie widzimy to wyraźnie. Ta pięknie wygląda, ale nie jest to do końca zrozumiałe, przynajmniej jak dla mnie. Runa Jera. Jest to runa związana już z dożynkami, z pewnym sukcesem, zebraniem plonów. No, dosyć podobne są te karty, chociaż na tej karcie jednak brakuje mi ludzi. Tutaj to jest tak, jakby, jakby przyroda była pozostawiona sama sobie. Runa Eihwaz, runa związana z równowagą emocjonalną. No i zdecydowanie bardziej ta pierwsza talia, ta karta w tej pierwszej talii jest dla mnie przemawiająca, bo ona też mówi o tym, żeby wychodzić na polowanie, w cudzysłowie oczywiście, tylko wtedy, kiedy jest potrzeba i żeby z rozwagą używać tej swojej siły. No więc ta karta dużo bardziej do mnie przemawia. O co chodzi w tej? Tak do końca nie wiem. Runa Petrio, runa związana z losem, więc tutaj w tej pierwszej talii widzimy przątki i jest to dosyć oczywiste, o co chodzi w tej, w tej karcie. Ta nie jest dla mnie wystarczająco zrozumiała.
Runa Algis. W obu tych kartach występuje łoś. Z tym, że tu jest dużo więcej tych elementów, które wskazują na to, że jest to karta związana z ochroną. Jest to taka tarcza energetyczna, połączenie z niebem i ziemią. A więc tu mamy również i tęczę, i mamy taką aurę dookoła kobiety mm, siedzącej na łosiu, więc tak, zdecydowanie ta karta dużo bardziej do mnie przemawia. Runa Sowilo. No jest to runa związana ze słońcem, które mamy na jednym i na drugim obrazie, ale jest to również runa bardzo mocno związana z, z energią męską i na tej karcie zdecydowanie tego brakuje. Runa Tiwaz związana z konsekwencją w dążeniu do celu, z takim mocnym ukierunkowaniem swoich działań. No, szczerze mówiąc, akurat nawet w tej pierwszej talii ta, ta karta do mnie tak bardzo nie przemawiała. Więc tutaj powiedziałabym, że, że remis jest. Właściwie jakbym dłużej z tą posiedziała, to, to mogłabym ją równie dobrze zrozumieć. Runa Berkano, czyli z kolei runa związana z, z energią kobiecą. Um, tak, tutaj jest macierzyństwo, też jest to fajna karta, ale ta karta pokazuje coś, co jest bardzo ważne, że są dwie strony bycia kobietą, czyli jedna to jest um, ta pełna miłości i karmicielka, a, a druga to jest taka zgorzkniała starucha, którą tutaj mamy w cieniu. Więc znowu wybieram tą kartę.
Runa Ehwaz.
No tutaj trochę mam wrażenie, że autor naśladował znaczenia tej karty w pierwszej talii, ale nie do końca znał jej znaczenie, dlatego że jest to runa, która jest związana ze współpracą, więc to, co tu jest ważne, to jest to, że jest i jeździec, i koń, którzy razem współpracują. A tutaj trudno mi powiedzieć, czy te konie rzeczywiście idą razem, czy jeden za drugim. Runa Manas związana z człowieczeństwem. No, obie te karty są piękne. Nawet nie wiem, czy ta mi się bardziej nie podoba, jeśli chodzi o obraz. Jest przecudna. E, aczkolwiek to, co działa na plus tej karty, to jest to, że, że człowieczeństwo ma też swoje plusy i minusy i nie wszystko musi być takie piękne i kolorowe. I ta ma w sobie też e, troszeczkę mroku, którego tutaj nie widzę. Ta jest po prostu absolutnie piękna.
Runa Laguz, czyli jest to nowe życie, ale taka nowa idea. No, również ta karta jest przecudowna, ma piękne kolory, ale ta jest jednak bardziej zrozumiała. Runa Ingus, czyli e, nasienie, które e, rodzi się do życia. Mm, ten element mamy na, na jednej i na drugiej karcie, chociaż tutaj on jest troszeczkę bardziej wielowymiarowy, to znaczenie. Runa Dagaz. Jest to runa związana z radością, ale też i z taką mądrością, z oświeceniem. No tutaj na tych, tutaj widzę tylko radość, więc wybieram zdecydowanie tą kartę. Runa Otala, związana z, z domem rodzinnym, z rodem. Więc mimo tego, że ten dom rodzinny pojawia się na obu kartach, no to jednak tutaj jest też rodzina. Tego mi trochę brakuje na tej polskiej karcie. No i ta pierwsza talia zawiera również dodatkową runę dwudziestą piątą albo i zerową, która nie, nie zawsze pojawia się w taliach. Jest to brama, karta przejścia. Dziękuję za uwagę.